Sezon w tym roku był udany, bardzo udany, z tego względu, że po raz pierwszy od wielu lat udało się stworzyć grupę dzieci i młodzieży, która poznawała hokej od podstaw, czyli od początków jazdy na łyżwach, aż po prowadzenie krążka, podania, strzały, czyli te podstawowe elementy gry w hokeja na lodzie. Żeby grać mecze, muszą być wyposażeni w pełny sprzęt. Mam nadzieję, że tutaj w dalszym ciągu miasto będzie nam służyło pomocą, jak również rodzice podejmą się jakiegoś wysiłku w tym celu. I w przyszłym roku w zimie liczę na to bardzo mocno, że rozegramy pierwszy mecz z którąś z sąsiadujących drużyn.
Czy pojawiły się jakieś talenty?
Oczywiście utalentowani młodzi gracze to Max Siwecki i Dawid Pieprzycki, którzy wszędzie są widoczni, również w biegach, na rolkach. Utalentowani są chłopcy, którzy już są zapraszani na treningi pierwszej drużyny i tutaj podziękowanie dla rodziców, którzy późną nocą wypuszczają swoje pociechy na te treningi.
Co się dzieje w przerwie między sezonami hokejowym?
W przerwie między lodem, czyli między tym sezonem na lodowisku, będziemy trenowali hokej inline, czyli na rolkach.
Jaki jest ten poziom Orłów Oleśnickich?
Jeżeli chodzi o pierwszą drużynę, to rozgrywki Północno-Zachodniej Ligi Hokeja na Lodzie zakończyliśmy na miejscu dziewiątym. Dwa mecze udało się wygrać. To wynika między innymi z tego, że większość klubów grających w tej lidze ma w swoich szeregach hokeistów z przeszłością ekstraligową w reprezentacji Polski lub nawet takich, którzy aktualnie grają w pierwszej albo w ekstralidze i z doskoku przyjeżdżają sobie pograć z amatorami.
No to...